Więc Mason Greenwood był wycofany ze zarzutów, bo on miał tam zarzuty z napadu i też były te filmiki, te zdjęcia, co jego dziewczyna wrzucała na relacje, ale dzisiaj był z tego wycofany, więc co to teraz oznacza? Każdy widział te zdjęcia, każdy widział te nagrania. Tak naprawdę, jak on był z tego w ogóle wycofany? Każdy mówi, że po prostu zapłacił im, po prostu ma dobrą kasę i wiadomo, że jakoś, jakąś wypłatę dał, a potem go wycofali z tego wszystkiego. Ale czy on dalej może grać w piłkę? Nie mam pojęcia. Jako kibic Manchester United chciałbym, żeby on jeszcze grał, ale nie wiadomo, czy on serio coś tam porobił, czy nie z tą dziewczyną, bo te nagrania były prawdziwe, wiadomo, że były prawdziwe, to był jego głos. To jak mogli z jego z tego wycofać? Nie mam pojęcia. Dla mnie, jak chłopak chce sobie odzyskać karierę, to żeby wycofać się w ogóle z tego tematu, ja bym go dał na wypożyczenie. W ogóle to, co Ten Hag zrobił z Jadon Sancho. Jadon Sancho stracił kolegę, popełnił samobójstwo i dopiero wrócił na boisko wczoraj, jak zagrali E F L Cup z Nottingham Forest. Dał mu trochę czasu Ten Hag, żeby fitness miał do góry i se sam trenował. Mi się wydaje, że Greenwood teraz takie coś potrzebuje, bo przez to, co się dzieje przez ostatni rok, bo to już rok temu się stało tak naprawdę, to ten chłopak potrzebuje trochę sobie wszystko przemyśleć, musi se trenować, a potem może wróci na boisko. Mi się wydaje, że teraz w tym sezonie nie zagra, mi się nie wydaje, że zagra, bo za dużo jest na głowie. Kibice będą go tam gwizdać, wiadomo. Dla mnie to zawsze był dobry chłopak na boisku, na boisku zawsze był dobry, no bo kurde, te jego strajki były niesamowite, to był jeden z najlepszych tych finisherów w Premier League, no bo zawsze potrafi piłkę dać jakąś siatkę, nie wiadomo w jakiej pozycji, zawsze jakoś znaleźć sposób. Więc mi się wydaje, że United potrzebują tako, takiego zawodnika, na pewno go potrzebują, potrzebują napastnika. Weghorst to jest taki, żeby po prostu dośrodkować do niego piłkę, ale taki Greenwood się przydaje, szybki, jest młody i on się na pewno by przydał, tylko czy dadzą radę go dać na boisko jeszcze Manchester United przez to, co się wszystko dzieje? No bo jak będą go gwizdać i wszystko, no to on musi z tym żyć, po prostu musi zaakceptować to, co zrobił, a że, chyba że nie zrobił, kto wie skąd te nagrania się wzięły, skąd, czemu jego dziewczyna to wrzuciła. Wszyscy mówią, że to ona była zhakowana, czy ona tak powiedziała, że ona była zhakowana i ktoś rzucił te zdjęcia. Kto, jak ktoś ma akces do tych w ogóle zdjęć, to ja nie mam pojęcia. Więc mi się wydaje, chłopak potrzebuje odpoczynek do e, summer, do wakacji, jak już będzie przerwa. Mi się potem wydaje, że będą negocjować, czy Greenwood zostaje, czy nie.
Chciałbym, żeby został, ale mi się wydaje, że on powinien być wypożyczony najpierw do jakiegoś innego klubu, strzelić tam parę bramek i wrócić do najlepszej formy do Manchester United, bo teraz on by nie dał rady być w najlepszej formie, jakby go gwizdali albo coś takiego, bo, no bo nie każdy kibic Manchester United go chce, wiadomo, przez to, co się stało. Przecież on przez rok był jako ten w Prison F C, co nie? Chłopak jeszcze jest młody, bardzo młody, jeszcze ma przyszłość. Mi się wydaje, że jedyny sposób, co naprawi swoją przyszłość, jest jak publicznie na swoje Instagramy, na Twittery, na wszystko jakoś da jakoś przeproszenie, wytłumaczy się i nie wiadomo, jakie komentarze dostanie, zapomnieć o tym i skupić się na swoją karierę, bo teraz dostał wielką nauczkę i to wielką nauczkę. Po prostu teraz musi jakoś lecieć do przodu. Naprawdę życie jest jak szachy, może tylko iść do przodu, nie zmienić początku, ale może zmienić zakończenie. Więc po prostu musi się skupić teraz, no bo odjebał taką akcję, teraz musi jakoś odzyskać tą swoją karierę. Przed tym wszystkim on był z jednych z najlepszych młodzieńców na świecie, co nie? Więc mi się wydaje, że po prostu potrzebuje trochę czasu. Znaczy, żeby United go dali na wypożyczenie. I potem będzie wszystko git, mi się wydaje. Mason Greenwood jest bardzo ważny zawodnik dla Manchester United. Ale co wy sądzicie o tej całej sprawie? Dla mnie to jest takie dziwne, ja się nie spodziewałem, że dzisiaj dostanę taką wiadomość, że on był wycofany z tych zarzutów, co nie? To jest bardzo dziwne. Nie wiem, ale mi się wydaje, że jak on chce wrócić do najlepszej formy i być kochanym, chociaż nie, nie będzie kochanym, przecież zawsze będzie teraz miał wrogów przez to wszystko, co się stało. Ale jak to chce, to musi se teraz odpocząć, przemyśleć wszystko, przemyśleć te wszystkie jego sprawy poza boiskiem. Jak to się wszystko załatwi, to potem może wrócić do normy i może być jeszcze najlepszym graczem Manchester United, kto wie, mi się tak wydaje, bo on jest serio dobry chłopak na boisku, no, więc mi się tyle wydaje, nie wiem, co wy sądzicie o tym, ale oby wrócił na boisko, nie wiadomo, czy to gra dla nas, czy dla kogoś innego. Jak serio nic nie zrobił, to no zasługuje na drugą szansę, jak on serio nic nie zrobił, jakby wycofany z tego, no to też nie można powiedzieć, że on coś zrobił, jak on był z tego wszystkiego wycofany, może zapłacił, ale taka jest taka zasada tutaj, że po prostu jak jesteś wycofany, to tak jakbyś nic nie zrobił, co nie? Tak, tak po prostu jest. Więc nie, nie wiem, nie wydaje mi się, że on by się jeszcze do tego przyznał, jak już był z tego wycofany. Mi się wydaje, że po prostu ludzie będą mieć swoje opinie, ale to zależy od niego, co on chce, czy on chce wrócić na te boisko. Najważniejsze, że jest wycofany, dla niego życie jest ważniejsze, wiadomo. Ale czy wróci do najlepszej formy w Manchester United? Mi się wydaje, że może, jak on chce. To zależy od niego, co on chce. Zobaczymy, co się stanie. Ale Mason Greenwood wycofany z zarzutów. Tego się nie spodziewałem. Ale co wy sądzicie o tej sprawie, dajcie w komentarzach. I zobaczymy, co będzie z tym chłopakiem.